Następne filmy są tak przerażające, że nie sądzę, żebyś dał radę obejrzeć je wszystkie. 5. YouTuber o imieniu Wokuncha ma misję, by szybciej niż ktokolwiek w historii łowców duchów zwiedzić najbardziej nawiedzone miejsca w Pakistanie. Od sierpnia 2019 roku zbadał nie mniej niż 60 miejsc paranormalnych. Ale ze względu na czas skupmy się na tych trzech najstraszniejszych. We wrześniu 2019 roku podróżuje do domu opętanego przez demoniczne pustynne duchy zwane dżinami. Stawia jeden krok w pierwszym pokoju i już czuje zimną obecność ostrzegającą go, żeby trzymał się z daleka. Drzwi po drugiej stronie pokoju zamykają się tak wolno, że dostrzec to można tylko obserwując odbicie światła kamery. Kiedy bez lęku robi kilka kroków do przodu,
बंद हो रहा है, खुल रहा है। अल्लाह अकबर।
upiornie blada ręka sięga po klamkę, żeby domknąć drzwi. W tym momencie jego latarka sama się wyłącza. Te same drzwi znowu trzaskają za nim. Ktoś jest po drugiej stronie, ale czy to duch, czy ktoś z jego ekipy, to właśnie chciałbym wiedzieć. A także co on tutaj mówi, że wywołuje taką wściekłą reakcję.
यहाँ कोई मौजूद है? क्या अपने होने का सबूत दे सकते हैं? अल्लाह अकबर।
Nikt nie stoi po drugiej stronie drzwi, przynajmniej nikt, kogo mogę zobaczyć, chociaż przypuszczam, że ktoś mógłby się schylać pod kamerą, żeby to tak wyglądało. Ale to właśnie wtedy on to zauważa. Istota odpowiedzialna za zamknięcie drzwi, biała zjawa, która bez słowa odpływa. To na pewno przerażające, ale też budzi wątpliwości, bo widzi ducha, a potem wchodzi do pokoju, patrząc w zupełnie przeciwną stronę z jakiegoś powodu, co sprawia, że myślę, iż mogli cyfrowo dodać ducha później. Następnie słyszy coś tak upiornego i szalonego, że trudno uwierzyć, by było prawdziwe. Powiedz mi, czy uważasz to za prawdziwe? Ponieważ jeśli tak, to jest to niemal dowód na istnienie zjawisk nadprzyrodzonych. Głosy, być może dzieci, których życie dżin zgasił. Łowca duchów, co zrozumiałe, waha się przed pójściem dalej, przeczuwając czyhające w pobliżu niebezpieczeństwo. Jego obawy okazują się słuszne.
फिर वो दोबारा खुला।
Wydaje się, że w tym pokoju nikogo nie ma, ale kiedy nieśmiało zagląda za róg, wydaje mi się, że widzę tę szarą postać w pelerynie stojącą po drugiej stronie. Sam dżin jest rozmazany, to prawda, ale mimo to wydaje się, że coś patrzy prosto na niego. Górna strzałka wskazuje jego twarz, a dolna wyciągniętą dłoń skierowaną do góry. Uciekł wtedy na miejscu, ale 2 lutego 2020 roku wraca do domu, żeby jeszcze raz się rozejrzeć. Myślę, że na dachu coś może być, ale potrzebuję twojej pomocy w tłumaczeniu i upewnieniu się.
ये देखें आपके सामने।
अस्तगफिरुल्लाह।
Najwyraźniej cokolwiek to jest, teraz znajduje się w pokoju razem z nimi, więc wychodzą na zewnątrz. Robią sobie krótką przerwę, ale gdy tylko wracają do środka, kłopoty zaczynają się na nowo.
ये गिरा हुआ, ये अचानक ही गिरा है नीचे।
Jestem prawie pewien, że w tej części pyta o potwierdzenie obecności ducha i wkrótce dostaje.
देखिए आप जो भी हैं, मैं आपको नुकसान पहुंचाने यहाँ नहीं आया।
W tym momencie ten łańcuch na gwoździu zaczyna się kołysać tam i z powrotem przez ponad 10 sekund, całkowicie samodzielnie. Drzwi trzaskają, ale Wokunczaj jest zdeterminowany, by zajść dalej niż wcześniej i w końcu natrafia na dziwną chatkę ze słomy, która napełnia go niewytłumaczalnym lękiem. Ziemia wygląda na niedawno naruszoną. Pod gruzami może być wszystko. Duch zaczyna się niepokoić, gdy zastanawia się nad tą konstrukcją.
अस्तगफिरुल्लाह।
Może to tylko sznurek przywiązany do drzewa. Tak czy inaczej, szuka schronienia w miejscu, które jest równie nawiedzone jak wszystkie inne i wkrótce słyszy głosy dochodzące przez ściany. Można by pomyśleć, że nic nie powstrzyma tego nieustraszonego odkrywcy. Trzaskające drzwi, jęki i przedmioty poruszające się same z siebie nie są wystarczające, by go odstraszyć. Ale to, co przeraża go najbardziej, to dosłownie nic. Obecność, której nie widzimy, a którą tylko on może poczuć. Czy to jest prawdziwe, czy tylko dobra gra aktorska.
अजीब सी कंडीशन है। अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह। मुझे धक्का दिया किसी ने।
Odwraca się i patrzy w róg, jakby coś właśnie go musnęło. Cokolwiek go dotknęło, sprawia, że boi się ponownie wejść do środka. Najstraszniejszą historię zostawiłem na koniec. To paranormalna przygoda, która wydarzyła się 23 października 2019 roku. Właśnie wtedy Wokan Szach udaje się na miejsce pełne nieoznaczonych grobów, z których wiele ma rozmiary dziecięce. To spokojna noc, świerszcze cykają, a Wokan Szach wypowiada kilka słów, które chciałbym przetłumaczyć, ponieważ brzmią bardzo poważnie i smutno.
अल्लाह ताला की मेहरबानी से मैं भी खैरियत से हूँ।
Cisza nocy wkrótce zostaje zastąpiona przez szeleszczący szept, który brzmi samotnie i paranormalnie. Narastający krzyk udręki, być może pochodzący z drugiej strony życia.
था वो मुझे अस्तगफिरुल्लाह।
Gdy dociera do starego pomnika, słyszy kolejny głos wołający niemal śmiech. I około 2 minuty później ten sam głos śmieje się.
Jego nerwowy strach zostaje przytłumiony przez chorobliwą ciekawość, by zostać i zobaczyć, do kogo należy ten głos. Oczekiwałem, że z ziemi wyskoczy ręka, ale to, co nastąpiło potem, było po prostu przerażające.
अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। प्यारे दोस्तों, वो साया सा है। प्यारे दोस्तों, वो
Sprawdza wokół budynku i nie widzi niczego. Znowu jest całkiem sam, tylko on i groby. Życzę Wokunczy wszystkiego najlepszego, ale jednocześnie naprawdę mam nadzieję, że zwolni i będzie eksplorował w bezpieczniejszym tempie. Jeśli będzie tak dalej postępował, to tylko kwestia czasu, zanim stanie się coś naprawdę złego, a w tym tempie może nawet nie dotrwać do swojego 100. filmu. 4. Jest kanał na YouTube o nazwie Szczęśliwe Życie, który ironicznie bada jedne z najbardziej nawiedzonych i ponurych miejsc w całym Pakistanie. Szczęśliwe Życie zaczęło jako kanał z poradami duchowymi, a teraz mają nadzieję lepiej zrozumieć ciemniejszą stronę duchowości poprzez takie właśnie paranormalne śledztwa. Tym razem ekipa Szczęśliwego Życia zamierza sprawdzić nawiedzoną szkołę, w której podobno wielu uczniów straciło życie. Na początku spotykają poltergeista, który za wszelką cenę chce ich przepędzić. Pierwsze spotkanie brzmi, jakby ktoś rzucał talerzami, ale potem przechodzi do ciężkiej butelki, która naprawdę mogła im zrobić krzywdę.
निकल बाहर, निकल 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 बाहर।
Drzwi również wielokrotnie się zamykają, jakby coś naprawdę nie chciało, żeby poszli dalej. Ale im dłużej się temu przyglądam, tym bardziej myślę, że za to wszystko odpowiada operator kamery, a nie duch. Przedmioty zawsze przypadkowo są rzucane właśnie z kierunku operatora kamery. Dziwny zbieg okoliczności, a osoba z kamerą zawsze wydaje się być na wyciągnięcie ręki, gdy drzwi się zamykają, więc myślę, że albo je kopie, albo zamyka drugą ręką. Ale kiedy docierają na sam szczyt szkoły, znajdują tajemniczą czerwoną smugę zaschniętej cieczy, która ciągnie się przy balkonie. Więc nawet jeśli niektóre fragmenty tego nagrania mogły zostać podkoloryzowane, być może jakiś uczeń naprawdę stracił tu życie. Sytuacja staje się jeszcze dziwniejsza, gdy natrafiają na gwiazdę na korytarzu, która mogła zostać użyta do rytuału lub narysowana przez nich dla zwiększenia strachu. Uważam, że to może być prawdziwe, ponieważ spójrz, co się dzieje zaraz po tym, jak jeden z nich klęka na środku. Echo niosące się korytarzem brzmi bardzo głośno i możliwe, że jest prawdziwe. Jeden z nich zwiedza pokój, podczas gdy drugi nagrywa z zewnątrz przez okno. Nikogo innego nie ma w pobliżu, więc powiedz mi, kto jest odpowiedzialny za to, co zaraz się wydarzy.
Decydują, że wnętrze jest zbyt niebezpieczne, by iść dalej, więc trzymają się zewnętrznego obwodu. W końcu natrafiają na płytką studnię, z której emanuje resztkowa negatywna energia, mogąca być pozostałością po strasznym i tragicznym wydarzeniu. Coś zmusza ich, by weszli do środka i rzeczywiście ziemia została świeżo naruszona. Kula energii przelatuje z lewej na prawą nad małym grobem, gdy wyciąga ten fragment ludzkich szczątków i pokazuje go do kamery. 3 Gary Reed Unfrequented World to nazwa kanału na YouTube, który na pierwszy rzut oka wydaje się pełen zwyczajnych vlogów plenerowych i rozrywki. Gary wybiera się na wyprawy fotograficzne i z wykrywaczem metali, a także ogólnie cieszy się wędrówkami po swojej dużej posiadłości na północy Ontario, często w towarzystwie kochającej rodziny. Ale coś zagraża spokojowi nieuczęszczanego świata Gary'ego Reeda, wrzeszczący kryptid głęboko w lesie, który potrafi skręcać drzewa w swoim potężnym uścisku. Ale o tym za chwilę. Najpierw pozwólcie, że opowiem o Garym i dlaczego jego obserwacje mają większe znaczenie niż przeciętnego youtubera. Urodzony w małym miasteczku Redbridge w Ontario, Gary Reed przez całe życie był otoczony lasami. Oprócz całego życia spędzonego na bezpośrednim poznawaniu okolicznych terenów, Gary ma również wykształcenie w zakresie nauk o środowisku i rozumie swoje otoczenie na zaawansowanym poziomie biologicznym. Więc jeśli Gary mówi, że jest tam coś, czego nie potrafi wyjaśnić, to prawdopodobnie oznacza, że ty ani ja też byśmy tego nie potrafili. Pierwsze spotkanie z tym miał w wieku 18 lat, 19 października 1994 roku, podczas pobytu w domku nad jeziorem Rabbit. Wtedy usłyszał krzyk, który brzmiał jak kobiecy, ale nie do końca. Drugi krzyk opisuje jako zawodzenie, które narastało aż do wycia. Jak nic, co słyszał wcześniej, przebiegło przez cały obóz, krzycząc od jednej strony do drugiej, a potem zniknęło. 30 kwietnia 2020 roku usłyszał to ponownie, że
That sucks. Can hear screaming.
brzmi to prawie po ludzku, ale nie całkiem.
This thing is still going on over here.
Oto to ponownie z podgłośnionym dźwiękiem. Wiem, że lisy potrafią wydawać dziwne dźwięki, ale to brzmi jak wściekły człowiek. Z kamerą w ręku cicho skrada się w kierunku, z którego dochodzą krzyki, żeby zobaczyć, co uda mu się znaleźć. Jego wytrenowane oko dostrzega dziwne złamanie w tym drzewie, a także inne drzewa, które zostały powalone, wszystkie skierowane w tę samą stronę, jakby ktoś biegł szybko przez las.
There's one there.
A obok tej dziwnej sceny znajduje się spleciona wiązka, która wygląda, jakby coś silnego skręciło ją w ten kształt. Daj mi znać, czy istnieje jakikolwiek inny sposób, by te gałęzie mogły się ze sobą połączyć, jeśli nie przez czystą siłę. Im dalej w głąb, tym mocniej widać, że coś ogromnego przeszło tamtędy, tratując wszystko po drodze. Najdziwniejsze ze wszystkiego są te duże ślady, które prawdopodobnie zostawił kryptozwierz chodzący na dwóch nogach.
Not mine.
Dla mnie to ewidentnie nie są zwykłe ślady butów.
Like toe prints in here. You can almost see the toes.
O 10 minucie i 25 sekundzie próbuję odrysować kontur palców, ale moim zdaniem trochę się myli. Według mnie tu zaczynają się znacznie poważniejsze problemy. Następnego dnia zmierzył wyniki i przypomina mi to pewnego kryptozwierza o wyjątkowo dużych stopach. Jestem pewien, że wiesz, o kogo mi chodzi.
13 1/4 inches.
Myślę, że to jest prawdziwe. Ale żeby przedstawić przeciwny punkt widzenia, powiem, że deszcz z poprzedniego dnia mógł zmyć śnieg i sprawić, że normalny ślad stopy wydawałby się znacznie większy. Teraz przejdźmy do kamer leśnych ustawionych przez Gary'ego. Dowód zarejestrowany miesiąc wcześniej, 3 marca, jest najbardziej przekonujący ze wszystkich. 7 marca, 4 dni później, on i jego sąsiad słyszą kolejny krzyk, tak przenikliwy, że brzmi, jakby należał do dziecka. Wychodzi pospiesznie za drzwi i znajduje się sam, bezbronny w zupełnie ciemną noc.
Gotta turn the dish back on. I can hear whistling.
Para zwierzęcych oczu patrzy na niego z tyłu, ale myślę, że to może być tylko światło odbijające się od jego okularów z powrotem do kamery. Ale mogę się mylić, ponieważ kiedy następnego dnia sprawdzają to samo miejsce, jego pies staje się niespokojny i wydaje się, że nie chce iść dalej. Coś jest przed nimi, być może zbliżają się do jego śladu. Jego ślad jest łatwy do znalezienia, gdyż zostawia za sobą ścieżkę gigantycznie powyginanych drzew. Czy to mogło być dziełem natury? Raczej nie. Wygląda na to, że coś ogromnego sięgnęło w górę i to ściągnęło.
That's a pretty big one.
A pół minuty później znajduje to drzewo z gałęzią dosłownie wyrwaną i odłożoną z powrotem na miejsce. To nie wygląda dla mnie na normalne złamanie, bo drzewo wydaje się całkiem zdrowe.
That's about 8 feet. And it's got a good twist to it.
Oto kolejne całkowicie zdrowe drzewo z zielonymi liśćmi, tym razem rozerwane na pół przez coś silnego albo po prostu uderzone przez piorun. Sposób? To nie wyjaśnia, jakie zwierzę jest za to odpowiedzialne.
You can see the bark and you can actually see lines. Well, those are tooth marks. See all those little lines are tooth marks.
Nie wiem, co to jest, ale wiem, że cokolwiek rozszarpuje drzewa i przy tym wrzeszczy, jest zbyt niebezpieczne, żebym mógł być w tym samym lesie. A to dzieje się dopiero od kilku ostatnich miesięcy. Jest ponad rok materiałów o kryptozwierzętach do odkrycia, więc zachęcam cię, żebyś obejrzał Gary Reed Nieznany Świat i przekonał się sam. W międzyczasie napisz mi swoją najlepszą teorię, co to robi. Może uda nam się rozwiązać jedną z najdziwniejszych współczesnych, nierozwiązanych zagadek w Ontario. YouTuber o imieniu Seeking Legends ma ponad 7 lat nagrań, na których tropi duchy i kryptidy w okolicach Las Vegas i sąsiednich stanach. Subskrybenci wiedzą, że nie podkręca swoich filmów i nie boi się powiedzieć, kiedy uważa, że dane miejsce nie ma niczego niezwykłego do zaoferowania. Tak jednak nie było, gdy 16 lutego 2018 roku wybrał się do nawiedzonego lasu w poszukiwaniu słynnej Białej Wiedźmy, ducha kobiety, która często wędrowała po tym terenie ze swoją rodziną i została pojmana przez niegodziwych miejscowych. Udało jej się uciec, ale jej rodzinie już nie. I od tamtej pory błąka się po lesie, szukając zemsty. Przekleła tę ziemię, zanim odebrała sobie życie dokładnie tam, gdzie teraz stoi łowca kryptozwierząt. Używa paranormalnej różdżki, która podobno potrafi wyczuwać nadprzyrodzoną energię, by lepiej komunikować się z duchami znajdującymi się w pobliżu. Nie mija dużo czasu, zanim znajduje jednego, z którym może porozmawiać.
Can you point the rod to me? You see that I'm not moving this.
Naprawdę chcę porozmawiać. Nie słychać zbliżających się kroków, więc to nie jest ktoś wędrujący, tylko dziwne głosy niosące się nad wodą, dokładnie tak, jak mówią legendy. A głosy cierpliwie czekają, aż rozkaz zostanie wykonany, zanim znów zaczną mówić.
The rod in the opposite direction of me.
Nie sądzę, żeby to były jego nerwy poruszające prętem, a jego ręka wydaje mi się niemal całkowicie nieruchoma, więc może jednak jest trochę prawdy w tym urządzeniu.
If you were a victim of somebody in here, can you make my rod spin, please?
Jeszcze lepsze zbliżenie jego ręki w 8 minucie i 30 sekundzie. Gdy duchy nadal obracają to w kółko, żaden z jego palców nawet w najmniejszym stopniu się nie porusza. Kiedy poproszono o dodatkowe potwierdzenie, że Biała Wiedźma jest tutaj, rozbrzmiewają dwa dziwne dźwięki. Jeśli nie uważasz, że to jest paranormalne, to powiedz mi, co twoim zdaniem mogło wydać taki dźwięk pośrodku lasu. Wkrótce wyczuwa obecność, która go prowadzi i za pomocą różdżki określa dalszą drogę. Jeśli
This is where you want me to be, stop spinning the rod. Now, where are you standing? Point the rod.
te wskazówki zostają dodatkowo potwierdzone przez jego miernik EMF, a na końcu pojawia się dziwny dźwięk dochodzący z głębi lasu, którego miernik EMF nawet nie jest w stanie wydać.
If this is where you wanted me to stand,
Aby udowodnić, że to nie przypadek, bez problemu sprawia, że urządzenie reaguje ponownie.
can you do that again? Thank you.
Na mierniku nie ma przycisku, który mógłby nacisnąć, aby zwiększyć wskazania, niezależnie od tego, czy to coś nadprzyrodzonego. To wszystko było dziełem jakiejś zewnętrznej siły. Za każdym razem, gdy rzuca wyzwanie wiedźmie, żeby poruszyła miernikiem, czyni to bezbłędnie. Na przykład tutaj zbieg okoliczności jest zbyt duży, żeby to było udawane.
Now, unless you can make this device go on, then I'm not going to believe that anything is here haunting this area.
Najwyraźniej musiało się sfrustrować ciągłym używaniem miernika EMF, więc postanawia odpowiedzieć na jego żądania w inny sposób.
Make the lights go on. If you are the
I zanim powiesz, że to tylko świetliki, spójrz jeszcze raz. Poruszają się z lewej do prawej raz, a potem zaczynają od nowa dokładnie w tym samym miejscu, więc to raczej nie jest owad. Niedługo zapadnie zmrok i park będzie zamknięty, więc Seeking Legends muszą już iść. Mam nadzieję, że kiedyś wróci, by dokończyć rozmowę, ale duchy czarownic to nie jedyna jego specjalność. Jak już wspomniano, Seeking Legends ma też doświadczenie w polowaniu na kryptidy. Mówi się, że pustynna jaskinia jest nawiedzana przez skinwalkerów, okrutnych oszustów z legend rdzennych Amerykanów, którzy potrafią przybierać półludzką, zwierzęcą postać. Nie jest w stanie zejść daleko z powodu problemów z oddychaniem, ale jego niepokój zaczyna się już przy wejściu, gdy ta świecąca pałeczka, zawieszona jako znacznik, żeby się nie zgubić, zaczyna się sama z siebie kołysać i poruszać. Nie stoi nawet blisko, gdy zaczyna się poruszać i może to tylko moje wrażenie, ale wygląda na to, że 3 minuty później kołysze się jeszcze mocniej, zdecydowanie nie zwalniając.
Następnie poza jaskinią słyszy dźwięk przypominający indyjski bęben.
Hello?
A mając jedną rękę na kamerze, a drugą widoczną, kąt pokazuje, że to nie on mógł wydawać ten dźwięk.
Please tell me you guys heard that.
Przyznam, że bębny są trochę trudne do usłyszenia, ale ta ostatnia część już nie. Spróbuj powiedzieć mi, co mówi ten głos, bo dla mnie brzmi to, jakby to był inny język, może nawet odtwarzany od tyłu. Jestem ciekaw, czy uważasz, że to skinwalker, czy może montaż głosu. Dla mnie brzmi to tak, jakby dochodziło zza kamery, ale nie jestem pewien. Mam dla ciebie wyzwanie. Skoro dotarłeś aż tutaj, polub ten film i zasubskrybuj kanał w ciągu najbliższych 5 sekund, bo co tydzień wrzucam 4 nowe straszne filmy. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, wejdź na mój Instagram DelanIsChillingYT i kliknij obserwuj, żeby się przekonać. 1. Kilka lat temu analizowałem nagranie przedstawiające ogromne humanoidalne stworzenie wędrujące po pustyni w Portugalii. Nowe dowody na istnienie tego stworzenia znów krążą po internecie, a to zdjęcie rzekomo pokazuje, czym się żywi, czyli niestety nami. Silny mężczyzna z krótką fryzurą i w mundurze nie ma żadnych szans w starciu z tym stworzeniem, które wciąga go w stronę swojej otwartej paszczy. Nie ma na sobie cywilnych ubrań. Jeśli już, to jego strój przypomina te noszone w bazie sił specjalnych, gdzie nagrano oryginalne wideo. Wszystkie drobniejsze szczegóły stworzenia również wydają się pasować. Dramatyczne wygięcie tylnej nogi w porównaniu z bardziej rozwiniętymi górnymi ramionami, stożkowata głowa, nienaturalna postawa, wszystko to się zgadza, a według tego zdjęcia to najwyraźniej także stworzenie cyklop. Oczywiście istnieje duża szansa, że to zostało zrobione w Photoshopie. Gdyby to było prawdziwe, myślę, że pojawiłby się jakiś filmik albo przynajmniej więcej niż jedno zdjęcie. Jeśli już, to ze względu na osobę, która ma zostać pożarta, naprawdę mam nadzieję, że to nie jest prawdziwe. Zgłoszenia o pojawieniu się Siren Heada napływają z całego świata. Po 30-letnim śnie wydaje się, że się obudził.